Bezpieczeństwo przy pracy na wysokości powinno być naszym priorytetem. W tym krótkim filmie chcemy przedstawić Wam, czym są szelki bezpieczeństwa oraz jak prawidłowo z nich korzystać. Szelki asekuracyjne są środkiem ochrony osobistej stworzonej w celu ochrony użytkownika przed upadkiem z wysokości. Ich podstawowym zadaniem jest rozłożenie sił oddziałujących na ciało człowieka podczas spadania oraz na utrzymaniu optymalnej pozycji po upadku, a później w oczekiwaniu na nadejście pomocy.
Szelki złap za tylny punkt zaczepowy. Załóż pasy barkowe i zapnij klamrę piersiową. Następnie przełóż pasy pomiędzy nogami i zepnij klamrami udowymi. Wyreguluj klamry pasami w taki sposób, aby nie zostawić zbyt dużego luzu. Odpowiednie napięcie pasów udowych najlepiej sprawdzić poprzez ukucnięcie. Jeśli możemy swobodnie kucnąć, oznacza to, że uprząż została założona prawidłowo.
Pamiętajmy o tym, że szelki spełniają swoje zadanie wyłącznie po połączeniu ich ze stałymi elementami konstrukcyjnymi za pomocą linek asekuracyjnych z amortyzatorami bezpieczeństwa. Oczywiście w sposób zgodny z przepisami oraz w miejscach do tego przeznaczonych. Pamiętaj, aby regularnie sprawdzać datę ważności amortyzatora oraz kontrolować stan szelek pod kątem ich przydatności do użytkowania.